Witajcie! Dziś taki zestaw śniadaniowy. Kajzerka, śledzik na raz w oleju. Zaraz pokażę. O. O. Z cebulką, z ogóreczkiem, z czosnkiem. Bardzo smaczny. O. Herbatka z cytrynką i z miodzikiem rzepakowym tym razem, z pasieki Jakubiec. O, i taki zestawik. Za oknem wietrzycho całą noc wiało. Całą noc. Teraz troszkę jest mniejszy. Ptaki uciekają. O.